Witam. Posłuchajmy audiobooku na podstawie książki Maria Simma, czyli Moje przeżycia z duszami czyśćcowymi. Dzisiaj część szósta, a w tej części między innymi Kobieta ratuje wieś, wiadro, czarna ręka, zbezczeszczenie krzyża, nieprawy majątek czy szatan w przebraniu. Posłuchajmy. Tłumaczyła Danuta Irmińska, wydawnictwo Księży Marianów, MIK. Część szósta. Czyta Sylwia Niezapominajka. Spotkanie w przedziale kolejowym. Znasz mnie? Zapytała mnie pewna dusza czyśćcowa. Musiałam odpowiedzieć przecząco. Ależ spotkałaś się już ze mną. W roku 1932 jechałaś pociągiem do Hal. Wtedy byłem twoim towarzyszem podróży. W tym momencie wszystko stało się dla mnie jasne. Był to mężczyzna, który wówczas wygadywał głośno na Kościół i religię. Chociaż miałam wtedy zaledwie 17 lat, zebrałam się na odwagę i powiedziałam mu, że nie jest chyba dobrym człowiekiem, skoro tak poniewiera rzeczy święte. Jesteś za młoda, odpowiedział, żebyś mogła mnie pouczać. Mimo to jestem mądrzejsza od ciebie, odgryzłam się. Na to mężczyzna spuścił głowę i nic więcej nie odrzekł. Kiedy wysiadł, poprosiłam Zbawiciela: Panie, nie pozwól tej duszy iść na zatracenie. Ta twoja modlitwa mnie uratowała. Wyjaśniła mi na koniec dusza, inaczej byłbym zgubiony. Kobieta ratuje wieś. W 1954 roku zeszła u nas wielka lawina. W sąsiedniej gminie Fontanella wkrótce po tej katastrofie zmarła pani Stark, która przez ostatnich 30 lat chorowała. Opowiadano, że lawiny 100 lat temu też wyrządzały poważne szkody. Było wręcz gorzej. Po każdym kolejnym spustoszeniu Wsadzono w Fontanella nowy las dla ochrony wsi przed osuwającym się śniegiem. Po zejściu lawiny w 1954 las ochronny został prawie całkowicie zniszczony. Tylko kilka drzew zatrzymało potężny impet śnieżny, w przeciwnym razie zmiotłoby pół wsi. Po śmierci pani Stark, co nastąpiło wkrótce po tej katastrofie, dowiedziałam się od dusz czyśćcowych, że tę lawinę zatrzymał nie kto inny, jak właśnie ona dzięki swojej modlitwie i ofierze. Ofiarowała bowiem wszystkie swoje cierpienia na rzecz swojej parafii i wyprosiła w ten sposób wiele łask. Gdyby była zdrowa, nie mogłaby tego zrobić. Dzięki wytrwałości w cierpieniu można uratować więcej dusz niż poprzez modlitwę. Jest jasne, że łatwiej radzić choremu, by cierpiał w milczeniu, niż wytrwać samemu w pokorze serca i bez narzekania. Ja wiem, co to cierpienie, ale właśnie dlatego, że jest ono tak ciężkie, ma dużą wartość. Nie traktujmy wiecznie cierpienia jako kary. Można je złożyć w ofierze, nie tylko za nas samych, lecz przede wszystkim za innych. Jezus Chrystus był najbardziej niewinny, a przecież cierpiał najbardziej za nasze grzechy. Również nasze cierpienie powinno przyczyniać się do ratowania dusz. Dopiero w niebie dowiemy się, co udało nam się zdziałać dzięki naszemu cierpieniu znoszonemu w pokorze, w połączeniu z cierpieniem Jezusa. Najskuteczniejszym sposobem ofiarowania cierpienia jest powierzenie go Matce Bożej, by przeznaczała je dla tego, dla kogo zechce, ponieważ ona wie, gdzie jest najbardziej potrzebne. Wiadro, czarna ręka, zbezczeszczenie krzyża. Po co ci to wiadro? Zapytałam pewną kobietę, którą spotkałam z wiadrem w ręku. To jest mój klucz do nieba, odpowiedziała rozpromieniona. Nie modliłam się nigdy za wiele, rzadko chodziłam do kościoła, ale raz zdarzyło mi się przed Bożym Narodzeniem wysprzątać za darmo cały dom pewnej biednej, starej kobiecie. To było moje wybawienie. Jest to kolejna wskazówka, że jednak zawsze najważniejsza jest miłość. Niezapomniane było też dla mnie spotkanie z tym księdzem, którego prawa dłoń była czarna. Zapytałam go, skąd to się wzięło. Powinienem był więcej błogosławić. Wyjaśnił mi. Powtarzaj to każdemu księdzu, którego spotkasz, że trzeba udzielać więcej błogosławieństw. W ten sposób można rozdzielać więcej łask i osłabić moc szatana. Pewnego razu przyszła dusza czyśćcowa, powiedziała, czego potrzebuje do wybawienia.
I dodała: jak to będzie zrobione, będę zadowolony. Poza tym nie dodała nic więcej, tylko kiedy i gdzie zmarła. Przekazałam to bliskim, których wcześniej nie znałam. Ci ludzie najpierw byli sceptyczni i chcieli wiedzieć, czy tak mówi każda dusza. Jak to będzie zrobione, będę zadowolony. Jak dotychczas była to pierwsza dusza, która tak to wyraziła, odpowiedziałam. Wtedy oni zapytali mnie, czy wiem, dlaczego ta dusza tak się wyraziła. Przyznałam zgodnie z prawdą, że nie wiem. Na to odpowiedzieli mi po namyśle, ale my wiemy. To było powiedzenie naszego ojca. On często powtarzał, jak to będzie zrobione, będę zadowolony. Z tego powodu wierzymy Pani. Byli to ludzie, którzy przestali chodzić na mszę niedzielną, świętą, w przekonaniu, że jest to tylko nakaz Kościoła, nie Boga. Wyjaśniłam im, że przestrzeganie przykazań Kościoła jest w wieczności dokładnie tak samo surowo osądzane, jak lekceważenie przykazań Boga. Jedyna różnica polega na tym, że Kościół może któreś ze swoich przykazań uchylić lub zmienić, to w przypadku przykazania Bożego jest niemożliwe. Byłem bluźniercą, wyznał pewien mężczyzna w złości, podeptałem krzyż i myślałem sobie przy tym, że gdyby Bóg istniał, nie dopuściłby do tego. Ale Bóg nie pozwolił z siebie drwić. W jednej chwili zostałem sparaliżowany i to było moje wybawienie. W końcu powiedział mi, co ma zrobić dla niego jego żona i w jaki sposób można ulżyć jego cierpieniom w czyśćcu. Jego żona odeszła z kościoła, jednak moja relacja wprawiła ją w przerażenie. O tym, że mój mąż sprofanował krzyż, wiedzieliśmy tylko on i ja. Nikomu tego nie opowiadałam, a myślę, że i mój mąż nikomu by tej wiadomości nie powierzył. Jeśli mówi mi o tym osoba nieznajoma, to musi to być prawda. W wyniku tego zdarzenia ta kobieta wróciła do kościoła. Pewnego razu pojawił się lekarz, który skarżył się, że musi cierpieć za to, że zastrzykami skracał życie chorych, by nie musieli tak bardzo cierpieć. Te cierpienia miałyby dla duszy czyśćcowej nieskończoną wartość, gdyby były znoszone cierpliwie. Wolno oczywiście uśmierzać ból, ale nie wolno środkami chemicznymi skracać życia człowieka. Nieprawy majątek.
Pewnego dnia przyszedł ktoś, kogo już od drzwi wejściowych słychać było, jak złorzeczy. Otworzyłam drzwi od pokoju, żeby zobaczyć, kto to taki. Stał tam mężczyzna, który od razu zapytał kpiącym tonem: A gdzież to ta wizjonerka od dusz czyśćcowych? Odpowiedziałam, że nie ma tu mowy o żadnym wizjonerstwie. On jednak zmierzał prosto do celu i zapytał bez ogródek: Czy objawił się pani pan E? Był to więc ktoś z rodziny pana E, której przekazałam jego polecenie zwrotu nieprawego majątku. Kiedy odpowiedziałam twierdząco, zaczął się rzucać, że to tylko wymuszanie pieniędzy i jeden wielki szwindel. A jakiż to nieprawy majątek mamy zwrócić? Zapytał konkretnie. Wyjaśniłam mu, że nie wiem. Otrzymałam tylko polecenie poproszenia rodziny o zwrot majątku, który niesłusznie znalazł się w jej rękach. O jaki majątek chodzi, to powinna wiedzieć sama rodzina. Okazało się, że człowiek ten wiedział, o co chodzi. Z tego, co mówił, wywnioskowałam, że jest raczej z wiarą na bakier. Wyrzekał na papieża, kościół i religię. Wyjaśniłam mu bardzo spokojnie, jak się sprawy mają. Wtedy się uspokoił i powiedział: Jeśli to tak wygląda, muszę zacząć nowe życie. Nie ufałem już żadnemu księdzu, ale teraz muszę na nowo uwierzyć w Boga. Bo nie mogła pani przecież wiedzieć, że na naszym sumieniu ciąży nieprawnie zagrabiony majątek. Nawet nie wszyscy członkowie rodziny zdawali sobie z tego sprawę. Innym razem przyszła kobieta i wyznała: Musiałam przez 30 lat pokutować w czyśćcu, ponieważ nie pozwoliłam córce pójść do klasztoru. Kiedy Bóg obdarzy rodziców dzieckiem i powoła je następnie do stanu kapłańskiego lub zakonnego, wtedy rodzice, którzy się temu sprzeciwiają, biorą na siebie wielką odpowiedzialność. Wiem od dusz czyśćcowych, że wiele młodych mężczyzn otrzymało powołanie kapłańskie, ale rodzice nie wyrazili zgody. Muszą za to odpowiedzieć. Kobieta z najcięższym czyśćcem. Pewien mężczyzna napisał do mnie w liście, że jego żona zmarła przed rokiem i od tej pory hałasuje co noc w pokoju. Pytał, czy nie mogłabym przyjechać i sprawdzić, co się dzieje. Zgodziłam się, ale zastrzegłam, że nie jest pewne, czy czegoś się dowiem. Być może jego żona będzie mogła się objawić. Musimy to pozostawić opatrzności. W tym właśnie pokoju położyłam się spać około 23:30. Zaczęło straszyć. Zapytałam od razu, co chcesz, żebym dla ciebie zrobić?
Nie widziałam nikogo i nie dostałam też żadnej odpowiedzi. Pomyślałam sobie, że ta kobieta po prostu nie może się objawić. Po około 5 minutach dał się słyszeć straszny rumor i pojawiło się ogromne zwierzę, co mi się nigdy wcześniej nie zdarzało. Był to hipopotam. Natychmiast pokropiłam go wodą święconą i zapytałam, jak mogę ci pomóc. Znów brak odpowiedzi. Dziwne. Wtedy zjawił się zły duch w postaci olbrzymiego szarego węża, który owinął się wokół zwierzęcia. Owinął się i zaczął go dusić. Nagle wszystko znikło. Łamałam sobie głowę, czy ta kobieta nie jest potępiona. Wkrótce potem zjawiła się dusza czyśćcowa w ludzkiej postaci, w jakiej dusze zwykle do mnie przychodzą, i pocieszała mnie. Nie bój się, ta kobieta nie jest potępiona, ale ma najcięższy czyściec, jaki w ogóle istnieje. Wytłumaczyła mi też, dlaczego ta kobieta przez całe dziesiątki lat żyła we wrogości z inną kobietą. To ona była winna, że doszło do takiej sytuacji. Jej antagonistka często wyciągała rękę do zgody, ale ona ją odpychała. Nawet już podczas ciężkiej choroby zdecydowanie odrzuciła propozycję pojednania i tak umarła. Jest to dowód, jak ciężko Pan Bóg karze wrogie zachowania, które są całkowitym zaprzeczeniem miłości. W życiu często dochodzi do sprzeczek, ale musimy troszczyć się o to, by wkrótce się pogodzić. Przebaczajmy tak szybko, jak to możliwe. Miłość jest ponad wszystko. Miłość pokrywa wiele grzechów. Nigdy nie dość wychwalania potęgi miłości. Zabity przez lawinę. Było to w roku 1954 podczas wielkiej lawiny 20-letni chłopak, który mieszkał w domu nie zagrożonym przez lawinę, usłyszał w nocy wołanie o ratunek. Wstał natychmiast i chciał od razu biec na pomoc. Matka go jednak powstrzymywała, mówiąc, że teraz czas, by inni pomagali i że tam, gdzie schodzi lawina, jest bardzo niebezpiecznie. Jednak młody człowiek nie pozwolił się zatrzymać i pobiegł w kierunku głosów. Sam jednak został przez lawinę zagarnięty i zginął. Już następnej nocy przyszedł do mnie i poprosił, by odprawiono za niego 3 msze święte. Jego bliscy zdziwili się, że miałby tak szybko zostać wybawiony, ponieważ za życia nie był zbyt religijny. Jednak chłopak ten wyjawił mi, że ponieważ zginął w służbie bliźnich, Pan Bóg był dla niego tak łaskawy. Nie mógłby mieć szczęśliwej bardziej śmierci. Nigdy nie możemy zwątpić gdy wydarzy się taki nieszczęśliwy wypadek, ponieważ nie wiemy, co tak naprawdę jest dobre. Ludzie w takich razach często mówią, że to był taki dobry chłopak albo taka dobra dziewczyna. Znałam niejednego dobrego młodego człowieka, który później zszedł na manowce. Tylko Pan Bóg wie, co by z tych młodych ludzi wyrosło. Dopiero w wieczności zrozumiemy, jak dobre zamiary miał wobec nas Pan Bóg. Szatan w przebraniu. Pewnego razu zjawiła się dusza czyśćcowa i namawiała: nie przyjmij następnej duszy. Mój przewodnik duchowy polecił mi przyjmować każdą duszę, która się objawia. Dlatego zapytałam, dlaczego mam nie przyjąć następnej duszy? Potrzebuje ona tak ciężkich cierpień, usłyszałam, że im nie podołasz. W takim razie Pan Bóg nie pozwoliłby jej do mnie przyjść. Na to usłyszałam ostrą ripostę. Pan Bóg chce cię sprawdzić, czy jesteś mu posłuszna. Tam, gdzie sama nie mogę się rozeznać i czuję się niepewnie, proszę o pomoc Ducha Świętego. On nigdy jeszcze mnie nie zawiódł. Zaraz też pojawiła się myśl, że to mógłby być szatan. Więc szybko rozkazałam mu: jeśli jesteś złym duchem, to w imieniu Jezusa Chrystusa rozkazuję ci odstąpić. Usłyszałam nagły krzyk i postać znikła. Wtedy już wiedziałam, że był to szatan w postaci duszy czyśćcowej. W dniach, kiedy u nas odbywa się msza żałobna o godzinie 9, o godzinie 7 udziela się Komunii Świętej. W jednej z takich dni udałam się o 6:45 do kościoła. Przeważnie o tej porze były zazwyczaj 2-3 osoby. Tego dnia byłam sama. Nagle wszedł nasz proboszcz, bardzo zdenerwowany. W pośpiechu nawet nie przyklęknął przed Najświętszym Sakramentem. Podszedł do mnie energicznie i powiedział: dzisiaj nie może pani przystąpić do Komunii Świętej. Zaraz po tym szybko wyszedł, znowu bez pożegnania się przed ołtarzem. Nie mogłam sobie tego wytłumaczyć i zaczęłam modlić się na różańcu. Krótko przed 7 mój duszpasterz spokojnie wszedł do kościoła. Pomyślałam, że zaraz na pewno pójdzie z powrotem. Wszak ja nie mogę dzisiaj przystąpić do stołu Pana. A oprócz mnie nie ma nikogo. Mimo to wszedł do zakrystii, obejrzałam się, czy może ktoś się pojawił, ale nikogo nie było widać. Poszłam więc do zakrystii i zapytałam, dlaczego nie mogę przyjąć dziś Komunii Świętej. A kto tak powiedział? Zapytał. Koniec części 6. Dziękuję, kochani, za uwagę. Niech Pan Bóg wam błogosławi i zawsze przychodzi wam na radę, na pomoc. Nigdy nie traćcie nadziei, kochani, i ufajcie dobremu Bogu zawsze.
Niech dobro, kochani, zawsze zwycięża w naszych sercach. Pozdrawiam Was serdecznie.